Czyli Serafin kontruje, Karthusa by kontrował, Syndrę kontruje, nie wiem, jakie ty znasz takie postacie.
Jezu, ja mam, ja mam maina. <laughs>
No ty masz Jhina. Jakby graj nim tym Jhinem. O, ale ty masz scenę też dobrą.
No właśnie. No właśnie, o to chodzi.
Jakieś wyższe levele się trafiły, bo tam...
Ale...
A to nie był taki prosty mecz, my ledwo go wygraliśmy, mogliśmy równie dobrze przegrać. Przecież był moment, gdzie zrobili cztery za zero w poprzednim meczu i ja sam broniłem tak naprawdę.
No. A bo tam przykład trzy smoki mieli.
Jest aura... No. I, musie... I, szy... I wszystkie następne wzięliśmy, bo są idiotami tam. Znaczy dobra, Lisi próbował wziąć i dwa z nich. Co nie? Ja to my po prostu go zabijaliśmy tam, żeby nie dostał i braliśmy. Bo oni gdyby wzięli tego Drake'a, przegralibyśmy mecz w trzydziestej minucie, a nie wygrali w czterdziestej szóstej. Nie ma mowy, żebyśmy wtedy wygrali. Fiora by się tak nienormalnie leczyła, żebyśmy nie byli, nawet Vel'Koz by nie był w stanie do niej podejść.
O! Gram na Ezreala, który ma piętnasty poziom. <laughs>
Ja gram na Vayne, która ma pięćdziesiąt i jeszcze w chuj się boję. Bo to wiesz, może być tak, że o, podejdę do niej łatwo i ją zabiję, ale to może być też sytuacja, w której po prostu totalnie mnie zintuje i nie będę
O nie. Serafina to jest ta, która gra muzyczkę.
No, Serafin jest denerwująca.
O, ale mnie to zawsze wkurzała ta muzyczka. O kurna. I znów muszę się przemęczyć.
No, ale to gra z... A, gra z. Okej. Na razie jest awkiem. Zobaczymy, czy przyjdzie. Wiesz, ja mam taką opcję jak... Co? Ej! Wiesz, że istnieje taka opcja jak ee, ten, wyciszenie tej muzyczki?
Ta. Jak?
No. Kliknij O. Masz taką nutkę w lewym, powinieneś mieć. Widzisz?
W którym? W lewym.
W lewym dolnym. Powinieneś mieć.
Tam.
No, wy...
Wyłączyłem ją. Faktycznie.
Nie, ja o tym nie wiedziałem. Teraz autentycznie ja pierwszy raz w tym życiu poznałem coś takiego.
Ja tak, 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 bo ja zawsze ten tabem naciskam, nie o, tylko taba naciskam, nie?
A, okej, ta, ta, a tabę może? A, tabę może. A to już... Bo to na chwilę włącza, co nie? A masz stałe, nie musisz klikać, przytrzymywać O. A tab to wiesz, przytrzymujesz i patrzysz. Mi wygodniej O, ale to tam jak chcesz. Chociaż nie no, w sumie tabem przyjemniej jest.
Nie, nie, nie zasłania mi całej klawiatury.
No lepiej. Aha, kliknąłem niechcący, kurde.
Faktycznie. Działa to.
No tankuj szybko, chłopie.
Się boję, że w krzaku siedzą. Nie no, te obrażenia teraz są tragiczne.
No, a w porównaniu tamte, co one-shotowałeś, co nie? Dobra, pinguję topa.
No i Boże, i to przyjdzie po prostu mnie obijać. Jak ja mam do tego podejść? Ja muszę czekać na level.
Dobra, ja go bijam tutaj. O, to senna kupię.
A trójca go zaatakuje.
Dobra, jak obydwu pobijałem. Chyba tak czuję, że po trzeci poziom maestry już biłem.
Ej. No, przegrał niestety ten Kali. No był blisko, bardzo blisko nawet, no, niestety.
O, no ale idzie tam, bijam.
No, to jest Vayne top. Nie jestem w stanie nic zrobić, póki nie będę miał level, wszystkich umiejętności, nie będę miał umiejętności. No. Boże. Nie da się grać na Vayne top lane. Nie da się. Ja sobie będę tu siedział i gówno zrobię. Fajnie podchodzę.
O, loa ma.
No maloła, ale no niestety i nie zabija. A teraz ona po prostu przyjdzie i będzie tak nienormalne obrażenia mi zadawać, że nigdy nie podejdę do niej.
O! Oj, oj.
To nie jest klet, którym po prostu zrobię szóstkę i wjadę w nią.
No właśnie ja mam, ja, ja, ja miałem Kleda.
Yorick.
Znaczy mam nadal.
No nawet ma taki respekt, że kuźwa nie wraca. To w sumie to po co? Znaczy to jest dla mnie z drugiej strony okazja. Dobra, niech na trzynaście sekund.
Oj!
No nie wiem, no granie Vayne top to jest jakieś, nie wiem, no. Nie wiem, ja sobie też mogę brać cały czas Vayne top, zbanować jakieś piki.
No nie. Znów mnie nie uruchomi. To mnie tak wkurza. A nie, rzucisz we mnie.
Kurde, ona ma jeszcze dashe. Jak ja mam ją zamknąć?
Oj.
Ja już nie mam many.
Też nie mam już many, przez, przez cały czas coś używałem. Ale Serafina dobrze gra mi tego. Dobrze gra, bo ma zero creepów.
No tak, zasięg kurwa pół linii jeszcze.
No ja się boję w nich bić.
Co robi Galio? Aha, Galio robi dwóch. No to już możemy to efeknąć tak naprawdę.
Oj, jak mi przykro.
No to nice.
Panie. O, żartowałem, żartowałem, nie dojeżdżam.
<laughs> I Boże, będę przegrywał na takiego debila, bo po prostu ma ręcz! Co ja mam na to zrobić? <laughs> To pomóż mi typ, jakiś typu, niech mi pomoże.
Dobra, muszę wrócić.
Nie wiem, za Kali bym się strajdował na linię i bym na Galio poradził sobie.
Oj, ten po początkowy damage jest najcięższy. Na początku.
O, ona se może mnie wypchnąć, racja.
Nie no, wygrywasz teraz nią na H P.
No ale to wiesz, tylko jak ją zamknę, jak jej po prostu nie zamknę, to mam cooldown. osiemnaście sekund na, drugo, na drugą klatkę. Jak ją trafię klatką, to faktycznie po prostu zrobię ją.
Ona ma R-kę teraz.
No mam R-kę. Znaczy ja mam jeszcze bardziej O P R-kę.
Smok. Jak ja tego nie trafiłem, no. Już piąty level mają. Pokczam. Nie, tylko ono mnie zamknie.
Zajebiście. Nie mam już many. Muszę się full...
A już mi full auto walił.
Nie wiem, poszedł na mida tego Galio, bym może go zrobił.
Może mi zgankuje, czy nie zgankuje nadal?
Nie wiem, bo ten pierwszy trade wyglądał nieźle, gdybym sklatkował go, może bym zabił. Albo miał dziewicę. Teraz mogę w niego się wbić.
Nie no, udało mu się teraz to.
No Kali troluje, widzę. Bo ja nie troluję, po prostu nie da się grać na coś takiego jak Vayne na topie. Czekaj, Wulko trafię. Nie, go! Go! Chciałem, żeby poczekał na mnie błąd.
Muszę szóstkę wbić. Szósty poziom. Nie no.
Proszę, oddaj mi fraga, jeżeli dasz radę w ogóle.
Dobra, dzięki, że ty oddałeś.
Ale tryhard...
Dobra, wziął, ale to akurat jungler był.
Ale tryhardowanie tu jest.
Dobra, no. Dobra, no dziękuję. Thanks, nie mogę Kartusowi podziękować, bo dzięki temu żyję na linii. No dobra, nie...
Nie, no już... Serafinę, troll, troll, troll. Serafinę troll. Erkę. Dobra, walerkę.
Patrz, jaką, patrz jaką mam własną armię. Zobacz, armię moją.
Serio? Ile on miał H P? dwa H P. Nie. Troll, <laughs> nie. Erki tak użyłem ładnie.
No.
Many nie mam. Mm.
Tutaj Wayne ma buty.
Jakbym miał many, to by zginął chłop.
No.
Smok, smoka niech robią. O, o.
Nie ma być!
O, Galio.
Nie ma zasięgu już.
Galio, <laughs> oj, oj. O, bij tą wieżę, no. Dobrze. Pa, pa jakie Galio, Galio nafidowany. pięć jeden Galio już ma.
Dobra, ale ja mam już kontrolę linii. Kiedy ja już będę w stanie do niej podejść. Patrz, jak puszuję, zobacz na push.
No właśnie widzę. Po wieży będzie.
Nie będzie powierzy, bo ona zdąży wrócić to prawdopodobnie, ale myślę, że jeszcze jednego plate'a mi ściągnę. No a dalej. Pinguję, że już jej nie ma dosyć długo.
Ale tu many podostaję zaraz.
No.
Nie, nie no, już chciałem nawet wrócić do szkół.
Ja szczerze nie wiem, taki obojętny jestem. Co by się nie stało, to będzie okej.
Albo może bym nie wrócił, bo byśmy musieli ten, bo byśmy nie grali.
Okay. Mam tysiąc czterysta golda, po prostu się idę cofnąć.
Nie no, Erki.
Ja ogólnie będę chciał grać side lane'em, nie będę chciał do was schodzić bardzo.
O, o. Przejebane trochę.
Nie trafiłem klatki, niestety. Okej, dzięki w zasadzie, że to zrobiłem.
Ale to zepsuli. Tak to Viego zepsuł. Mega to.
Dobrze, że zawsze takim... Dobra, no przynajmniej jestem w stanie jakoś na linii, że dzięki...
A no i gitara.
No to nice. Te Gali musicie zabić, bo ten Gali jest mocny.
No ma tyle H P.
No bo ma pięć jeden, pewnie już ma jakieś tam...
Essa. On jest przepotężny, tak powiem. On jest mega mocny. Nie zginął?
No frajerze. Już nie, jak już skrócę ci ten zasięg, nie będzie w stanie się ruszyć, to podejdę do ciebie, to już nie ma tak łatwo. I trzy jeden, dobra. Już wygrywam przynajmniej tą linię. O, First Towera zrobię tak B T W.
Idę tam.
O, ładnie.
Oj, cholipka, oj, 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 oj.
Mam First Towera jakby co. Możecie nie fidować bardziej tego Galio?
Właśnie fidują.
Już ma... A bo jeszcze Fanka jest ty w ogóle, co jest z nim nie tak?
No to prawda, fidują go i fidują.
Dobra, to nie jest A P, gdyby to był A P, to wiesz co to by było?
Tego Gali już nie da zabić, ma tyle H P.
Ja mogę się z nim napieprzać. Mam taki lajsty, że...
No, Ezreal do mnie kozaczy. No to zobaczymy teraz. Serio? Nie, nie. Troluję chyba normalnie. Nie trafiłem. Ja pierdzielę. Ja się wracam. Nie trafiłem z takich strzałów.
Vayne się chyba spłakała i nie... A nie, jest jednak. Tego splasha.
Jest remis z killami. Gdyby nie Galio, to by przegrywali, kurna.
No nie to mają straszny ten. My w każdy może z nas wejść, tylko Galio jest problemem. Trzeba sobie po prostu, wiesz. Ja go ściągnę tego Galio, bo jestem split pusherem, będzie tu chciał przyjść, żeby tu ratować jakoś sensownie.
Nie no, Serafin do, bardzo dobrze gra, tak powiem. Sześć creepów tylko ma. Ale ma, ty, <laughs> ma dwa zgony tylko, więc...
Dobra, no przyszli w kilku osób, praktycznie cały, cały team na topie. Może puszuj to pota, bo tam przy, szło trzech typów nim. No to jest tank Galio, to nie jest aż tak groźne. A P zadaje mnóstwo obrażeń. O, ładnie końcu tego. Jestem split pusherem, nie będę chciał mi do.
Dobra, raszuję tutaj wieżę przez cały czas.
Ta, raszuj, raszuj, raszuj. E...
Oho.
Drake?
Drake można, no tak.
Drake. Hera, to Viego jest na topie. Można pójść. Mamy przynajmniej ogarnięcie. Ja nawet nie zejdę, żeby...
Oho.
E, idzie do was Galio.
Nie. Nie.
Dobiję Ezreala chociaż.
Nie, z tym zrobię. Nie da się na Galio.
Szkoda, że ten... Dobra, Ezreal przynajmniej zginął.
Tak jest nafidowany. O Jezu.
Czekaj, ja idę. Co on teraz pierdoli?
Tak nafidowanego Galio to dawno nie widziałem. Ja już widzę, jak się wkurza Akali, jak go nafidowali. Nie no, ty musisz jakoś tak na Galio iść bardziej.
No ja nie jestem w stanie.
To maloła.
No ja wiem, ale ja nie podejdę. To jest tutaj za dużo typów.
Idę i Erkę mogę walić.
Mają drugiego Drake'a.
O.
Okej, przynajmniej strollowo ten.
Michał Moloa?
Co to było? Ale mnie cofnęło! Jakie oszustwo! No jak mnie tak cofa, no to na pewno.
Herold, nie.
Dobra, G G. To nafidowo aż tak. Serafinka widzę Akali. A i dzięki, że daliście dwa fragi Vayne. Na pewno sobie poradzę teraz na nią.
Podawali ładnie.
Brońcie towera. Nie, ten Karthus jest spoko. Ja dawno już nie, nie grałem z tak dobrym Karthusem.
Dobra, nie da, nie da.
Nie wiem teraz akurat po co po prostu atakuję tego Ezreala. Po co on tu zostanie dobity.
Senna.
Ale mu wypieprzy temu Ezrealowi też shot. Dobra, zabij go. Ten Viego jest taki useless, ty.
Wbijamy się w nich tam?
Dobra, nie ma, nie ma Galio, no to nie ma ich. Dobra, nice. Nice, dobra.
Zrobiony smok jeszcze.
Nice. Gdzie był Galio? Galio gdzieś poszedł. W ogóle Galio ma siedemset shutdowna, czego pieprze.
Dobra, idę kupować kolejne coś. The Kill Off.
No tylko my nie mamy teamfightów, bo ja wziąłem team, który split pushuje.
Właśnie, Galio nie było, to kurna jeszcze przegrali.
No. No. Hm. Ja sobie tego creepa zabieram. Dobra, nie obchodzi mnie, że pingujesz, jeszcze pinguj mnie, ale będzie mi smutno.
Galio wbija. I tym pomóc nam.
Znaczy to jest tank, więc aż tak się go nie boję, nawet jeśli jest fidnięty. Gdyby to nie był A P, to bym się go bał, pewnie bym nie one-shotował.
Co to było?
Nie.
Nie, jak on się w nas bije.
Zadać też sporo zadał.
Galio.
No ja nie rozumiem, jak tej Galio aż tak... Tank? Tyle roboty robi. No dawaj go!
Nice.
Ja nie żyję. Ale przynajmniej mam shutdowna. Mam steraka dzięki temu. Nice.
Erkę użyłem tylko na jednego fraga, ale...
Okej. Ale wreszcie się pieprznęło tego Galio, to było najważniejsze. Wreszcie Galio zdechł. Ja mam, dostałem jeszcze shutdowna tak słodkiego, Jezu, jak to do, jak dobrze. Dostałem tak słodkiego shutdowna, ja mam dwa itemy już. I buty.
Item już masz?
Świetnie.
Dopiero pierwszy.
No.
O, cholipka.
Ale to Vayne ma sześć fragów! Jezu, ale już... Dzięki, żeby to Vayne. No to dobra, teraz ja zginąłem od Vayne. Pewnie wszystkie deady są od Vayne. Albo bez jednego. Ja idę topa, mam T P.
O, oni są tutaj. Wszyscy.
Teraz. Dobij tego Ezreala.
Zrama.
A.
Uff.
Trochę zone-shotowana trochę została. Nie, gdyby ten Ezreal nie rzucił Mystic Shotu, to by na pewno tam zabił tego, to, to, no nawet może dwóch jakbym miał to szczęście.
Wiesz, że w tym... O, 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 Galio.
Jej. Okej. Ja będę się cofnął, bo Vayne jest ten. Nie, nie ma.
A nie ma szans, nie ma szans.
Aha.
Jeszcze coś takiego... O, kurwa.
Teraz nie ma co cię pingują, szczerze.
Nie no.
No nie wiem.
Bo ten meczek taki średni będzie.
Ja... No, no to mi ten. Mi wyszedł dobrze, nawet jeżeli przegrałem tą linię. Znaczy, no nie przegrałem na linii na Vayne.
O, ale oni ładnie ją nafidowali.
Boję akurat, żeby za dużo punktów.
osiem sześć ma.
No wiem, no to mogę podziękować niezwykle. Dobra, spróbuję ze speed pushować tego tareta.
O, zaraz... A nie, mogę poczekać sobie w bazie, będę ją... Już staka będę miał. Potęga wichury będę miał.
Dobra. Jest tak. Na Galio się nie da grać.
No da się. Czego ukarać, tylko po prostu Akali go nafidowała. To. Nie no, ale jak idę Galio w jego, przychodzą do mnie, jestem w stanie odwrócić, zabić jeszcze Viego. Więc to wiesz, to coś znaczy, że jestem mocny po prostu.
Zabrałem mu wilka.
I to, i, i właśnie sobie speed pushowałem topa, wziąłem tam już dwa towery. Teraz idę na bota, pewnie to samo zrobię. Wiesz, oni mają Vayne i mają Galio. To są dwa cele, które trzeba zabić.
A będzie zaraz mnie wyzywał, będzie mnie wyzywał nasz ten.
Potem oni nie mają obrażeń.
Zabrałem mu żabę. I jestem ciekawy jego reakcji.
O, <laughs> nie, ja mu też zabrałem żabę, więc...
Ale to na jego oczach normalnie mu zabrałem.
Ej, no wyłapcie ich. Ja też raz mu zabrałem, stałem przy tym krabie i tylko skalesowałem tego kraba ku.
Galio nam idzie.
Ja idę...
Może mogę coś robić.
Na szora chcecie? Mogę przyjść tam do szora, ale póki Galio żyje, to nie. Mają wizję też. Nie mam dziewicy to. Ja mogę ze speed pushować. A Drake'a mamy.
Drake!
Będą chcieli mnie ten, pewnie...
Biego.
Dobra, ja tu, ja tu ten, sprawdzę, no.
Biego tu w krzaku. Dobra.
Jest, jest, jest tu.
Oho!
Galio, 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 Galio jest sam, jest sam.
A!
Nie ma!
Nie, bo ja zginę, ja zginę, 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 zginę.
Wait.
Nie mogę zginąć.
Nice. I to jeszcze bez Karthusa zrobiliśmy ten teamfight, bo on Karthus robi Drake'a.
O, dobra, się cofam, mam takie low.
Pokczam.
No, to był taki...
Dobra. Ej, możemy wygrać ten mecz.
No.
Ale widziałeś ten flash? Galio chciał uciec z E pod towera, a jemu flashnąłem się przed i mnie podrzucił.
No, widziałem, widziałem. Dobra.
To jest tak, ja już jestem, ja też gram Galio, ja, nie, ja regularnie gram Galio i ja już znam tą mechanikę.
We cztery zabiliśmy pięciu.
Po prostu.
Tam zabrałem jednego killa, ale to...
No, no bo Galio strolo zintował totalnie to wejście w jego. Ale pewnie wyzywa tego Viego, tak skur... jeśli jest takim graczem, to tak go wyzywa teraz, już to widzę. No bo przez niego tak naprawdę przegrali teamfight. No i bo ten Galio się wpieprzył i pięciu...
A, no i łatwiutko.
O, podaj się. G G.